Czy wiecie, że tylko trzydzieści jeden procent Polaków edukuje swoje dzieci na temat ekonomii?
Brak edukacji ekonomicznej to w naszym kraju poważny problem. Postanowiliśmy to zmienić. Maria,
Oliwia,
Ada, Natalia, Ola,
Michał, Marysia, Natalka, Jesteśmy grupą przyjaciół z internatu przy siódmym L O w Warszawie.
Oliwka.
W październiku postanowiliśmy zrealizować nasz własny projekt społeczny. Dziś, po sześciu miesiącach pracy,
Nasz projekt dobiega końca!
Przeprowadziliśmy warsztaty w sześciu szkołach oraz prelekcje w gminnej bibliotece. Chcieliśmy dotrzeć do dorosłych i młodzieży z mniejszych miejscowości. Nasze warsztaty obejmowały wszystkie klasy szkoły podstawowej. Dzieci młodsze uczyły się o oszczędzaniu i ekologii, a starsze o bankowości, ubezpieczeniach i pieniądzu. Dorośli zaś dowiedzieli się czegoś o zarządzaniu pieniędzmi, inwestowaniu oraz o ubezpieczeniach.
Nauczyłam się wiele o bankowości, o ekonomii przede wszystkim, o oszczędności.
Bardzo ciekawie przemyślane. Wy przedstawiłyście w tak ciekawy sposób, że wszyscy byliśmy bardzo zadowoleni z waszej prezentacji.
Było naprawdę fajnie.
Dziewczyny bardzo fajnie prowadziły, była miła atmosfera, było zabawnie.
Nauczyłem się, jak być przedsiębiorczym.
Mogliśmy się nauczyć o oszczędnościach, o ekonomii, gdzie tworzą się monety, banknoty, kto na nich jest. No i wiele różnych ciekawych rzeczy, które warto będzie wiedzieć.
Dzisiaj się nauczyłem, żeby tak dużo nie wydawać. Recyklingu, nie zanieczyszczenia i nie zużywać tak dużo pieniędzy. Będę mniej zużywał wody.
Przygotowanie i realizacja całego projektu sprawiły nam wiele radości i pozostawiły masę wspomnień. Każdy z nas, pracując nad projektem, pracował również nad sobą i osiągnął własne, osobiste cele. Poprawa umiejętności pracy w grupie, nauka odpowiedzialności, zarządzania czasem, rozwiązywania konfliktów w zespole, który ma jeden cel, ale jego członkowie czasem inne wyobrażenia jego osiągnięcia. Opisując cały proces realizacji, zrozumieliśmy, że wiele rzeczy kiedyś niemożliwych dziś znalazło się w zasięgu naszych dłoni. Jesteśmy aktywni na mediach społecznościowych Instagramie, Facebooku oraz YouTubie. W zapewnieniu jak najlepszych wspomnień oraz drobnych upominków z warsztatów pomogli nam nasi sponsorzy oraz partnerzy.
Słyszeliśmy, że młodzież wiele wyniosła z naszych spotkań. Mamy nadzieję, że ułatwi im to przyszłość.
My też żeśmy się czegoś nauczyli. No wiecie, praca w grupach, zarządzanie czasem, pozyskiwanie sponsorów.
A przede wszystkim masa wspomnień.
Masa wspomnień.